Cześć, zapraszam Was do wspólnego tłumaczenia zdań na poziomie B jeden. Nasze dzisiejsze zdania to: proszę chwilę poczekać, musimy sprawdzić, czy towar jest na stanie. Proszę wprowadzić kod PIN i potwierdzić zielonym przyciskiem. Gdybym miała czas, odwiedziłabym Ciebie. Stwórzmy najpierw minisłownik. Myślę, że w pierwszym zdaniu być na stanie to zwrot, który nam się przyda. Być na stanie, czyli auf Lager sein, to być na stanie, być w magazynie. Wprowadzać kod PIN to den PIN eingeben, eingeben. Potwierdzać to bestätigen. Bestätigen. W trzecim zdaniu musimy oczywiście użyć trybu przypuszczającego. Pozostałe słówka myślę, że są Wam znane. Przetłumaczmy zatem pierwsze zdanie. Proszę chwilę poczekać. Tutaj mamy taki tryb rozkazujący w formie grzecznościowej, czyli warten Sie bitte, warten Sie bitte, chwilę. Chwilę, czyli moment. Moment, der Moment, właśnie ma rodzajnik der, więc tutaj mamy akuzatyw einen Moment. Warten Sie bitte einen Moment. Musimy sprawdzić, czyli wir müssen, wir müssen, sprawdzać to prüfen, wir müssen prüfen, spójnik ob się teraz pojawi, po którym czasownik oczywiście jest na końcu zdania. Ob. Towar to die Ware, ob die Ware. I teraz nasz zwrot auf Lager, auf Lager. I na końcu czasownik odmieniony przez podmiot, czyli die Ware, a więc ist. Proszę wprowadzić kod PIN i potwierdzić zielonym przyciskiem. Proszę wprowadzić kod PIN. Wiemy, że den PIN eingeben to właśnie wprowadzać PIN, czyli geben Sie bitte den PIN ein. To będzie proszę wprowadzić kod PIN. Geben Sie bitte. Kogo co? Den PIN. I na końcu ein, przedrostek ein und potwierdzić, czyli bestätigen zielonym przyciskiem. Coś robimy za pomocą czegoś, więc pojawi nam się przyimek mit. Mit łączy się z datywem, przycisk to die Taste, więc tu zmieni się nam die na der, mit der grünen Taste. Grünen Taste. Ostatnie zdanie to zdanie w trybie przypuszczającym. Gdybym miała czas, odwiedziłabym Ciebie. Gdybym miała czas, czyli wenn ich Zeit miałabym, czyli hätte.
Hätte, wäre, mm, y, właśnie w trybie przypuszczającym to miałabym, byłabym, a jeżeli tworzymy tryb przypuszczający od innych czasowników, to możemy użyć formy würde plus bezokolicznik, czyli w tym przypadku odwiedziłabym Ciebie będzie właśnie würde ich, kogo co, dich i na końcu bezokolicznik besuchen. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam Was za tydzień do kolejnego tłumaczenia zdań.